Witajcie, witajcie drodzy widzowie dzisiaj na Maj od Many. <laughs> Taki żart. W szczególności, że ostatnio tylko było... O kur... Dałem dupy. <laughs> Battlefield cztery beta. To już jest open beta, więc e, tak naprawdę e, więcej graczy gra. Niekoniecznie dobrych, niekoniecznie złych. Czasem wiadomo, że są... Oj, kurczę, wymiatacze. O, kurs. A to drugi pojazd. Masakra. Dobra, jeszcze czołg. To bierzem Tangensa, póki jest. Najchętniej bym śmigłowiec wziął, ale wiadomo. Ło. No, gdzie ta piechota? Aha. No, i co teraz? Eee, wiem, co zrobię, może się uda. Tu sobie wjadę, będę miał większą widoczność. <laughs> Nikogo? Holender, no. Nie mam pojęcia, ale są na górze na sto procent. Ze mną jeszcze tutaj gra dupa misia. Ale niestety nie chcę mu się podłączyć mikrofonu. A to trudno, wiadomo. Nie będę go zmuszać, nie? Dobra. Uderzamy dalej. No i już przejmują, nie?
Tam na wieżowcu są bydlaki. Więc tak naprawdę tam nic nie zawojuje. Nie ma szans, żeby cokolwiek tam wykonać. Ła, majta. E, no tutaj ta łódka może być problemem. Śmigłowiec za nami. No tak najszybciej. Uciec mu z pola widzenia. Na razie wyrównana walka. Już chyba wysuwamy się na małe prowadzenie. Dobra, dostał. Dobra, też masz. Przeżyłem to, jaki fart. Dobra. Naprawimy se. Jedź dupa misia, jedź. O, ale lagi. E, dzisiaj strasznie, kurde, laguje ta gra. E, czasami nie wiem, od czego to tak naprawdę zależy. <laughs> Tu nikt. Oho. Ktoś by mógł pomóc. Oho. O kurczę. Dobra, L A V bierzemy. Ej, ktoś już wziął. Cholera. No to może tutaj. Przejmiemy to. Tu coś przyjechało. A, czołg na głównej. I co on zrobi?
Nice! Dobry teamwork. E, buchnęli nam w sumie E. Nice. Nice. Super. Ale dobra drużyna się trafiła. Z tyłu. Dobra. Mm. Tutaj można w sumie było do A iść. Przynajmniej chyba taki jest rozkaz. Ach, tu już nie miałem szans. O, jeszcze Lewiza namił. No to w ogóle nie miałem szans. E, w main nie jest czołg. E, śmigłowiec by się przydał. Kurde, już ktoś buchnął, nie? O kurczę, tutaj idziemy, idziemy. Gdzie te głąby są? What? Gdzie on jest? Gdzie on jest? Nade mną pewnie. A jeden padł.
Dobra. Padł. Odbijamy. O! Ostatnim nabojem, nie? No, ładnie, ładnie to poszło. Na razie, co? Wygrywamy, nie? Czołg na wjeździe do D. Śmigłowiec ktoś nas porzucił. Co ten czołg tu zrobi? Yeah! Super. Dostał? Nie. Co, na górę podjadę? Może to być głupi pomysł. Gdzie on tu jest? Hmm? No kurde, znikło namierzanie. To nie było działka przypadkiem? Dobra, piechota jakaś tu. Jakiś czołg, piechota. Dostał. Hmm. Dostał.
Nie wiem, czy to dobry pomysł był. Niedobry. <laughs> Laguje coś dzisiaj, laguje mocno. Ten nie wiem, po co to płynie. Tu już czołg zajumali. No nie wiem, no spróbujemy tu. Przodujmy. Spokojnie. Pedał. Dostał z rakiety. Oh. Muszę przyznać, że masakra, nie? Mm, tutaj. Ostał. A, B, E, D, E przyjmują. Dobra, ładnie. Weźmiemy granatnik. Chciałbym, żeby to była rewolucyjna broń. Tutaj bynajmniej jest fajna wyrzutnia rakiet, ale to tylko wtedy, kiedy... Mm, tylko wtedy, kiedy stoi budynek. Ach, kurde. Sakra. To tu, szybko. To czołg. A jeden dostał. Gonimy. Dobra. Gdzieś tam. Tam. Ciężko.
Super to wyszło. Gdzie jest reszta? L A V. Mm. Dobra, do B, D. Sorry, do D płyniemy. Oho. Utknąłem. Śmigłowiec ostrzał prowadzi. To ktoś już japę drze, ale to po amerykańsku był. <laughs> Tam snajpera widziałem. Już mi zniknął z pola widzenia. Więc e, luzik. Chorzy ci, kurde, tutaj na wieżach są. Oby. Chociaż ci na pewno nie. Tu już jest czysta walka pozycyjna. Był. Aj, prawie uciekłem, nie? Ktoś mógłby mnie podnieść, nie? No, no. Z prawej strony ktoś jest na sto procent. Eee, gdzieś tu. Wyłączmy laser, żeby nas było trochę mniej widać. Przyjmijmy z spokoju to. Dobra, już włączmy. Jest na dachu. Nie, tu. Dobra, dostał. Sam byłeś? Chyba sam.
Cholera! Już, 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 już. No, no dawaj, dawaj, dawaj. Kurde. Kurde, tam aż dwa są pojazdy. <laughs> Niezła akcja. Nieźle. Jeszcze ktoś jest tam, uciekł. O, ale mi sieknął. Nie wiem, gdzie jest nasz śmigłowiec w ogóle. Mm, to tutaj pomożemy w odbijaniu A. Dawaj. Mm, pójdziemy naokoło. Mm, nie pokazuj się. Kolego najlepiej w ogóle. O kurde, goni mnie. Nice, nice, nice. E, dobra. Schowajmy się na chwilkę. Wszystko kroki. Ach, nie zdążyłem się schować. Tutaj chyba dobrze mi idzie, co? dwadzieścia cztery dziewięć, dziesięć tysięcy prawie. E, wynik dość wyrównany. Kurde, nie zdążę. Jeden. Dobra, jest. No ej, głąbie! Gdzie ten śmigłowiec? Oh my god. No to już po mnie. Tragedia. Może się uda naprawić. Elegancko. Lecę stąd. Fuck, nie, nie wiem, co to miało być. Tego to w ogóle nie ogarniam. Ej, będzie ciężko to wygrać, szczerze mówiąc. E, tutaj dywersję robię z nimi. Od razu tutaj na drabinkę.
Nice, nice, nice. Padnij. No! A, z tyłu, dobra, sorry. Myślałem, że przez ścianę zginąłem. O kurwa, co on robił? To było co najmniej dziwne. Kurczę. Słabo, słabo to widzę. Dobra, tu. Jezu, on nie umie latać. Gdzie ten śmigłowiec? Kurczę. Dupa misia zginął tam. Dobra, skaczę. Może uda się odbić. I tak raczej już tego nie wygramy. Niestety. Moja drużyna raczej dała to dupy. Heavy armor na środku mapy. Eee, no dobra, spróbujmy. Strzały. Nie wiem skąd. Jakaś niewidzialna tekstura. Jakiś niecierpliwy ten snajper w oznaczaniu. Oho. Ale... O, na szczęście go trafiłem, ej. Mm. Ale rakieta poleciała. Widzieliście to? To jest właśnie efekt przygwożdżenia. Mamy śmigłowiec, ale to już siedem. cztery.
Jeden. Koniec. Uff. I tak się prezentował właśnie podbój. Cały odcinek, całej długości praktycznie mapa. E, z mojej strony to już wszystko. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w następnym odcinku. Jeszcze tylko przejrzymy się stacją. No jeszcze jedna taka rozgrywka i będzie siódmy poziom. Będzie walizeczka z dodatkami do broni. Może coś ciekawego się trafi. No, nieźle, nieźle. No, dupa mi się trochę gorzej. No tutaj czterdzieści jeden dwadzieścia trzy. No dobra, ale dziękuję za uwagę i do zobaczenia następnym razem.